Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj szybkie wideo na temat Danielle Collins, wczorajszej przeciwniczki Igi Świątek, z którą grała fajny mecz, ale Danielle Collins skreczowała, na dodatek później rozegrała debla. Słuchajcie, szaleństwo jakieś, nieprzewidywalne w ogóle zachowania odbyły się podczas tego meczu, a ja bym dzisiaj chciała powiedzieć właśnie na przykładzie horoskopu Danielle Collins, który widzicie za moją głową, skąd się biorą takie zachowania i czy to jest normalne, bo wiele osób oczywiście teraz wylewa wiadra pomyj na Danielle Collins, ale gdyby znali jej horoskop, wiedzieliby to, co ja, i za chwilę postaram się Wam to wszystko wytłumaczyć. A jeśli mnie jeszcze nie znasz, nazywam się Maja Twarowska, jestem astrologiem od bardzo wielu lat, zajmuję się interpretacją horoskopów, ale także wieloma innymi rzeczami, które mają związek z astrocoachingiem. Zapraszam Cię do śledzenia mojego profilu. A tymczasem wracamy do horoskopu Danielle Collins. Zatem Danielle Collins, urodzona pod znakiem Strzelca ze stellum planet w znaku Strzelca. Słońce, Księżyc, Wenus, Merkury i Mars, który jest połączony i z Księżycem, i ze Słońcem w koniunkcji. Zatem, kochani moi, nie oczekujmy, że Danielle Collins będzie potulnym barankiem. Absolutnie nie. To jest kobieta, którą rządzi impuls, to jest kobieta, którą rządzi instynkt, więc bardzo wiele jej zachowań jest po prostu niekontrolowanych. Ona sama nie potrafi ich kontrolować, ale nawet nikt inny nie będzie w stanie kontrolować i nie będzie w stanie przewidzieć, jak ona się zachowa. Danielle Collins ma świetny horoskop na bycie sportsmenką, bo kiedy Słońce jest w połączeniu z Marsem i Mars w połączeniu z Księżycem, to jest to naprawdę połączenie idealne dla sportowca, dla wojownika, który nie cierpi przegrywać. Na dodatek stellum planet jest położone w szóstym domu jej horoskopu. Co to znaczy? No, ano to, że chce być perfekcyjna, chce być idealna, a jeśli to nie wychodzi, to po prostu budzi się we mnie ten demon, ten, który jest strasznie zły i wkurzony. Dlatego taka reakcja Danielle Collins na to, co się wydarzyło, jest absolutnie normalna. I nie trzeba od niej oczekiwać tego, że ona będzie grała fair play, bo ona chce po prostu wygrać za wszelką cenę. Ktoś, kto ma taką koniunkcję, lubi być po prostu pierwszy, cokolwiek by się nie działo. I oczywiście mogłabym zdecydowanie więcej jeszcze powiedzieć o tej postaci, ale już nie mam czasu, bo roleczka jest króciutka. Ale zapraszam Was do tego, żebyście się interesowali astrologią i również swoim horoskopem, żeby poznać siebie lepiej. A Danielle Collins, no cóż, no nieprzewidywalna.